Karolina bije się dla U F C od roku dwa tysiące piętnastego. W tym czasie w oktagonie stoczyła osiemnaście pojedynków, z których dziewięć wygrała. W swojej karierze ma zwycięstwa nad takimi przeciwniczkami jak Rose Namajunas czy Randa Markos. Walczyła też o pas mistrzowski, ale przegrała wówczas z Joanną Jędrzejczyk. Była pretendentka do pasa postanowiła przypomnieć, że to już od dziesięciu lat rywalizuje w oktagonie U F C. Nie mogę się doczekać, aż znów to poczuję. Do dzieła. Dokładnie dziesięć lat temu, na początku września dwa tysiące piętnastego roku podpisałem kontrakt z U F C. Już jutro do oktagonu U F C powróci Marcin Tybura. Podczas gali we Francji Polak zmierzy się z Ante Delią, z którym walczył i wygrał we wrześniu roku dwa tysiące piętnastego. W starciu Delija złamał nogę i pojedynek zakończył się już w pierwszej rundzie przez T K O. Tybura dotarł już do Paryża, gdzie przebywa z trenerami Robertem Złotkowskim i Kamilem Umińskim. Meldujemy się w Paryżu. Pierwszy rozruch i sprawy medialne, rozpoczynamy odliczanie do soboty. Robert Ruchała szóstego września zadebiutuje w oktagonie U F C. Polak jest już w Paryżu, gdzie wspiera go między innymi Joanna Jędrzejczyk, jego menadżerka. Rywalem Roberta Ruchały na debiut w U F C będzie William Gomis. Przed zbliżającą się konfrontacją Polak w rozmowie z Arturem Mazurem dla kanału Klatka po Klatce powiedział:
Mogę tylko powiedzieć, że wszechstronność na pewno będzie ważna w tej walce i ja nie będę unikał niczego. Uważam, że tak jak będzie się przeciwnik zachowywał, tak będę walczył. Nie będę ani unikał stójki, ani parteru, ani zapasów. Jestem gotowy, uważam, że mam ten poziom, żeby walczyć w każdej płaszczyźnie i to wszystko zależy od walki, bo jeśli będzie sytuacja, że będę się bił w stójce, bo będzie tak, to będę się bił w stójce. Jeśli nie będzie tak, to będę szukał parteru, a jeśli będzie tutaj, tutaj, to będę mieszał. Więc jestem gotowy na każdą sytuację. I, i tak jak mówię, no nie obawiam się. Wiem, że Gomis jest stójkowiczem, ale ja uważam, że też mam naprawdę mega niewygodny styl. Walczyłem z Kacprem Formelą, który gdzieś tam w Polsce tutaj no naprawdę był zawodnikiem, który był bardzo nieprzyjemny, jeśli chodzi o stójkę, nokautował, miał ciężkie łapy, a pomimo tego ja podjąłem z nim walkę w stójce i nawet w sumie trzy rundy biliśmy się praktycznie w samej stójce i, i, i ja wiem, że ja mam faker style i, i on nie jest łatwy. Sam zresztą Dustin powiedział mi o tym, że jestem bardzo niewygodny i ja po prostu będę z tego korzystał, bo ja sam nawet nie wiem, co ja zrobię.
Już jutro do oktagonu U F C powróci Robert Bryczek. Polak podczas gali w Paryżu zmierzy się z weteranem U F C Bradem Tavaresem. Przed zbliżającym się starciem Bryczek w rozmowie dla T V P Sport powiedział:
Żeby gdzieś odważnie, otwarcie o tym mówić, ja, ja, jakie ma się założenia. Oczywiście wymarzonym scenariuszem byłby knockout, no ale u mnie to wyglądało tak, że jak walczyłem w oktagonie, to e, trenowałem tak naprawdę, nastawiałem się na najgorszy scenariusz, na trzy ciężkie rundy i te nokauty przychodziły same. Później debiutując w U F C nastawiłem się bardzo mocno, że przedłużę tą serię, że to będzie wymarzony debiut, szósty nokaut w pierwszej rundzie.
E, to wydawałoby się no, scenariusz idealny. Mm, wiadomo, też wpływ miały wszystkie okoliczności, no ale gdzieś to wywróciło się do góry nogami. I teraz też jakby nastawiam się na to, że to mogą być trzy ciężkie rundy, a jak będzie, no to, to już zostawiam sobie taki margines na instynkt i, i, i to już on jakby zdecyduje w samej walce, w którą stronę to pójdzie.
E, Asia Jędrzejczyk oczywiście udzieliła e, niedawno wywiadu e, dla, dla Polsatu Sport, gdzie powiedziała tak otwarcie o twojej sytuacji, e, że, że tutaj to może być walka o być albo nie być, że U F C może nie inwestować w takich zawodników, no bo też
Mateusz Rębecki walczył ostatni raz drugiego sierpnia w Las Vegas. Rywalem Polaka był Chris Duncan, klubowy kolega z Maty American Top Team. Rębecki przegrał starcie na punkty, ale panowie dali tak efektowny pojedynek, że zostali za niego wyróżnieni bonusami od U F C. Dodatkowo walka została wybrana najlepszym pojedynkiem sierpnia w oktagonie. Chris Duncan postanowił wrócić wspomnieniami do starcia i napisał w mediach społecznościowych. Wielu miało dużo do powiedzenia o tej walce, ponieważ trenujemy w tym samym klubie. piętnaście minut wojny, krew, szwy, obrażenia i wszystko położone na szali. Po walce ludzie już za wiele nie mówią. Kiedy zamknęły się drzwi klatki, byliśmy tylko ja i on, dając z siebie absolutnie wszystko. Na końcu pozostaje tylko szacunek. Ten sport jest brutalny, ale opiera się na woli przetrwania, poświęceniu i wojownikach, którzy popychają siebie nawzajem do granic możliwości. Cezary Oleksiejczuk zdobył kontrakt z największą organizacją M M A na świecie, kiedy to błyskawicznie na gali Dana White's Contender Series dzisiejszej nocy rozprawił się z Theo Haigiem. Polak pokonał Amerykanina przez T K O już w pierwszej rundzie. W rozmowie z dziennikarzami po gali wypowiedział się na temat swoich planów. Oleksiejczuk chciałby wrócić do akcji już w październiku na gali w Abu Dhabi. Chciałbym wrócić jak najszybciej do oktagonu U F C. Chciałbym tam pomścić mojego brata za niektóre porażki, na przykład z Sharabuletem. Jestem gotowy, żeby w październiku walczyć w Abu Dhabi. Dana White, szef U F C, nagrodził Cezarego Oleksiejczuka kontraktem z organizacją i pochwalił jego występ w programie z cyklu Contender Series. Nie jest twoją winą, że zakończenie walki było dziwne. Wszedłeś do klatki i zrobiłeś to, co należało zrobić. Absolutnie zdominowałeś rywala. Trafiłeś dwadzieścia jeden hammerfistów, które pozostały bez odpowiedzi. Siedząc przy klatce, dźwięk uderzeń brzmiał, jakbyś faktycznie walił młotkiem w drewno. Dosłownie rozbiłeś tego gościa. Dam ci więc szansę. Cezary Oleksiejczuk wywalczył kontrakt z organizacją U F C. Po walce razem z bratem zapowiedzieli, że idą po mistrzowskie pasy amerykańskiej marki.
To jest niesamowite, stworzyliśmy historię i będziemy tutaj razem walczyć i zostaniemy mistrzami.
Husaria się powiększa i idzie po wszystkich. Teraz pokażemy moc.
Della Maddalena zmierzy się z Makhachevem w walce wieczoru gali U F C trzysta dwadzieścia dwa. Wydarzenie odbędzie się piętnastego listopada w obiekcie Madison Square Garden w Nowym Jorku. Dla mistrza kategorii półśredniej będzie to pierwsza obrona mistrzowskiego tytułu. Della Maddalena w rozmowie dla The West Sport wypowiedział się o rywalizacji z Dagestańczykiem. Jego zdaniem Islam to bardzo ciężki przeciwnik, jednak w stójce nie widzi w nim większego zagrożenia. Uważam, że łatwiej będzie sobie poradzić ze stójką Islama niż Belala. On zawsze pozostaje w tej samej pozycji, ale oczywiście to twardy gość. Jest najlepszym zawodnikiem bez podziału na kategorie wagowe. Będzie to więc ciężki pojedynek. Prawdopodobnie obejrzymy ponownie wszystkie jego walki, opracujemy porządny plan i zaczniemy nad nim pracować.
Robert Whittaker, były mistrz kategorii średniej U F C, przedstawił swój punkt widzenia na rywalizację Jacka Della Maddaleny z Islamem Makhachevem. Jego zdaniem to ten pierwszy obroni pas mistrzowski wagi półśredniej. Stawiam na Jacka. Myślę, że on ma ten czynnik X. Uważam, że ma odwagę, charakter i determinację, aby walczyć z obaleniami, rywalizować w parterze, przeciwstawić się obaleniom, które Islam będzie próbował. Dodatkowo uważam, że w stójce Jack jest lepszy. Stawiam wygraną na punkty. Borralho zmierzy się z Imavovem w walce wieczoru nadchodzącej gali U F C Fight Night dwieście pięćdziesiąt dziewięć. Wydarzenie odbędzie się szóstego września w obiekcie Accor Arena w Paryżu. Bardzo możliwe, że zwycięzca będzie następnym pretendentem do tytułu mistrzowskiego w kategorii średniej. Wygranego pojedynku wytypował Israel Adesanya na swoim kanale na YouTubie. Jego zdaniem to Brazylijczyk wyjdzie z tego starcia zwycięsko jednogłośną decyzją sędziów punktowych. Typuję w tej walce Caio. To odpowiednie zestawienie. Nie mam pojęcia, jak sobie poradzi Nassourdine z przewaga w postaci walki u siebie, jednak nie uważam, aby to na niego wpłynęło negatywnie lub pozytywnie. Stawiam na Caio, a zwycięży jednogłośną decyzją sędziów. Ręce Caio będą dla niego zbyt silne, więc będzie musiał mieszać płaszczyznami, aby nie mógł przewidzieć jego ruchów. Na wczorajszej konferencji przed galą Fame M M A dwadzieścia siedem w pewnym momencie do Dawida Załęckiego podszedł pewien jegomość. Wręczył on freak fighterowi kopertę oraz argentyński kaktus. Dla młodszych widzów jest to nawiązanie do filmu Chłopaki nie płaczą. Sam Crazy zresztą zareagował słynnym cytatem z tego filmu.
Dla mnie? A na chuj mi ten kaktus?
Argentyński kaktus i...
Zachęcony przez prowadzących przeczytał, iż koperta zaadresowana była dla Dawid Załęcki od M L. Załęcki wyczuł, że stał się częścią ukartowanej akcji. Chwilę później odczytał treść załączonego pisma.
Szanowny panie Dawidzie, Michał nie chciał od nas przyjąć oferty i pieniędzy. Ja zawsze dotrzymuję słowa. Dlatego przesyłam panu środki, które miałem przygotowane i odłożone na walkę Michała. Niech będą one dla pana dodatkową motywacją. Jeżeli pan wygra, dorzucę kolejne dwa miliony złotych. Powodzenia M L. P S. Lewy prosty i po sprawie.
O proszę. To teraz...
Legenda K S W odpowiedziała na to w następujący sposób.
Pewnie, że żałuję, a czy wierzę, no to od tego mam swoich menadżerów, którzy prowadzą te rozmowy. Ja jestem zawsze z boku, więc jeżeli była taka oferta możliwa, no to muszę z nimi poważnie porozmawiać, dlaczego z niej zrezygnowali. To jest jedna sprawa, ale jeżeli jesteśmy już przy okazji pieniędzy, żeby troszeczkę tutaj zmienić temat, to chciałem zachęcić wszystkich do kupowania pay-per-view z mojego reflinka, dlatego że całe pieniążki przekazuję na córeczkę Daniela Omielańczuka i ja sam od siebie dodaję dwadzieścia tysięcy złotych z tej okazji. Jeżeli wykupicie też, to będzie
Wielkie brawa.
Wielkie brawa.
Już w najbliższą sobotę Michał Materla stoczy pojedynek w organizacji FAME, gdzie w formule boksu na małe rękawice zmierzy się z Dawidem Załęckim. W ostatnim wywiadzie udzielonym na kanale M M A bądź na bieżąco, legendarny zawodnik K S W został zapytany o ewentualną walkę z Mariuszem Pudzianowskim. Sprawdźcie, co miał do powiedzenia.
Ale Mariusz wyraził na tę wielką chęć, chyba zbieżni to dawał tam odpowiedź na, na twój wywiad.
Nie, my w ogóle nie, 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 nie poruszamy tego tematu naprawdę nie dlatego, że nie chcę y, tej walki czy coś, tylko ja się koncentruję, mamy za trzy dni walkę z Dawidem i się koncentruję na tym i naprawdę to jest, y, nie myślę, co się dzieje, będzie działo siódmego, tak?
Nie chcesz. Okej.
Ja się koncentruję na szóstym i mocno, mocno biorę pod uwagę, że to może być moja ostatnia walka, także nie chciałbym tutaj wychodzić ponad to.
Na zakończenie rozmowy prowadzący zapytał Michała, czy sobotni pojedynek może być jego ostatnim w karierze. Zobaczcie, jak Materla odpowiedział na to pytanie.
To są na pewno oczekiwania wobec mojej dyspozycji w sobotę, tak? Ja sam mam oczekiwania jako ambitny sportowiec i, i człowiek, który poświęcił temu życie i, i chciałbym wypaść dobrze.
Pozostańmy jeszcze przy temacie legend K S W. Głos w sprawie starcia Materla versus Załęcki na kanale Fansportu T V zabrał Mirosław Okniński, pionier polskiego M M A. Trener Akademii Sportów Walki Wilanów przewiduje, że mimo licznych kontuzji to właśnie doświadczenie może okazać się decydujące w jednej z głównych walk gali Fame dwudziestego siódmego. Co więcej, jego zdaniem sama organizacja zakłada zwycięstwo Chipao, ponieważ w planach ma doprowadzenie do wielkiego rewanżu.
By nie, nie mówić, Załęcki jest bardzo dobry jak na amatora, ale Michał jest profesjonalnym zawodnikiem. M M A chociaż po kontuzji, ale no myślę, że, że pewnie chcą zrobić walkę Pudzianowski kontra Materla, rewanż. I myślę, że, że jak będzie rewanż Pudzianowski kontra Materla, no to stawiają, że wygra Materla.
No, ale kurczę, no właśnie, bo tak rozmawiałem z ludźmi, to Michał...
W wywiadzie dla kanału Fansportu znany trener Mirosław Okniński poruszył temat sytuacji finansowej największej polskiej organizacji M M A, K S W. Jak przyznał, z jego informacji wynika, że federacja zmaga się z poważnymi problemami finansowymi.
Ja powiem tak, K S W nie ma kasy, nie ma kasy, spóźnia się z płatnościami, z tego co wiem.
Okej.
I K S W jest w pełnej dupie, ale to mi się wydaje wynika z tego, że bo oni się śmieli zawsze, że ja mam P L M A i ja się spóźniam z płatnościami, że nie płaczę, e, nie płacę. E, a ja ale tak, e, nie miałem sponsorów, telewizja mi nie dawała kasy, a tutaj jest tak, że e, K S W się śmiało ze mnie, że robię w klatce, oni robili na ringu. Ja robiłem w klatce, oni na ringu. Później oni sami zrobili w klatce. Ja robiłem trzy rundy, oni robili dwie rundy.
Ja robiłem dwanaście gal w roku, a oni robili cztery gale w roku i, i oni się śmieli ze wszystkiego to, co ja robiłem, a później zrobili to samo, że robią gale co miesiąc, że mają klatkę, mają łokcie, mają trzy rundy, wszystko to, co ja wprowadziłem dużo szybciej, to oni teraz mają. I oni weszli na taki poziom, że ta organizacja jest bardzo dobra. Jakby K S W naprawdę mi się podoba jako organizacja sportowa.
Chodzi o zawodników, że są dobrzy zawodnicy, tak?
Tylko są dobrzy zawodnicy.
Jak oceniacie słowa znanego trenera? Podzielcie się opiniami w komentarzach.